Cześć, jestem ProEnderKing i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Survival i jest ze mną Steur.
Witam.
Tak, i jakbyście nie wiedzieli, na pewno nie wiecie oczywiście, hehe, yy, Steur ma kanał, który nazywa się Steur Games, taki jaki ma nick, Steur Games Kiku. Więc dla mnie, bo jeszcze Steur oczywiście nie ma żadnych takich filmów za bardzo, ma tylko jeden, ale dla mnie, yy, chociaż dla mnie zasubskrybujcie Steura, bo umówiliśmy się z Steurem, że, zwy, że zwyczajnie, że jesteśmy zwyczajnie jakby takim jednym kanałem, że my, y, się, my razem się promujemy, no i wiesz.
Wspólnie nagrywamy.
No i zwyczajnie powiedzcie, czy, y, czy będzie wam się podobało, że w ogóle ze Steurem będziemy nagrywać serię jakieś. Ze Steurem. Na przykład, nie wiem.
Pewnie krótsze.
Yy, no. Bo wtedy będzie miał P S Plusa i będzie już kolejny gość na Minecraft Survival, bo niestety gdzieś Domini nie ma. Już będą cztery osoby. To naprawdę fajnie. Więc słuchajcie też, zostawcie suba u, u Steur Gamesa i napiszcie mu komentarz na przykład, żeby co nagrał. Ale Steur oczywiście, żeby, żeby być bardziej popularny, będzie też nagrywał ze mną. Więc oczywiście teraz po, po, po oglądaniu tego filmiku możecie zwyczajnie y, napis, znaczy nie napisać komentarz, tylko, y, zwycz, tylko zwyczajnie wpaść do niego i zostawić suba, bo ma dwa suby, a wiecie, on niedawno zaczął, można powiedzieć, że wczoraj, więc, więc, yy, więc, yy, więc zostawcie suba, no i teraz lecimy do odcinka.
Bo wczoraj.
Choć ja teraz nie wiem, co mam robić, co nie? Ta, bo y, w ogóle nie zaplanowałem, co muszę robić dzisiaj. Dom już mamy gotowy, farmę... A nie, mamy hodowlę! Okej, mamy hodowlę. Okej, hodowlę y, zwierząt. Okej, więc dzisiaj będzie naprawdę fajny odcinek, będziemy robić hodowlę y, krów, takich innych. Więc tak, dzisiaj zwyczajnie ona będzie na podłodze, więc najpierw zróbmy sobie z płotku. Ta farma będzie tutaj, tak. Taka... O taka na przykład, bo ona nie będzie za duża, bo to będzie dla, nie wiem, kilku rodzajów zwierząt. Okej. Tutaj y, jeszcze zrobimy wejście, więc idziemy. No i to będzie w tym odcinku. Oczywiście y, Steur jest nowy. On się nazywa, jeszcze przypomnę, bo nazywa się Steur. S T E U R G A M S K, K I K U. Co nie Steur?
No.
Okej. Więc Steur jak zawsze, jak zawsze na przykład Timi Domini, jak jest ze mną na filmach, to nie wiem, mówi yy, powiedz coś o swoim kanale, kiedy się będą pojawiać filmy takie inne.
Filmy będą się pojawiać praktycznie zawsze, kiedy będę miał czas. Jeżeli nie będzie filmów, to znaczy, że mam naukę, chodzę do szkoły, no i po prostu czasami nie ma się czasu na takie rzeczy.
No więc zawsze, ej, zawsze kiedy będziesz online, to będziesz nagrywać. Zróbmy tak, więc nie wiem, powiedz tak, że nie wiem, ile razy w tygodniu będziesz nagrywać, czy codziennie.
Gdzieś koło trzech, może czterech razy w tygodniu będę się starał.
Okej. No postaraj się, choć pewnie tego nie zrobisz, bo to jest na serio czasami trudne.
No pewnie. No, czasami jest trudne, ale, ale starać się można.
Ale wiesz, ale... No... No, starać się można. Ej, Timmy Domin jest online, zaproś go na imprę i powiedz mu, że nagrywamy, nagry, nagrywamy razem odcinek. Odcineczek. I znowu zapomniałem włączyć stopera, co nie? Co to jest? Yy, czekaj.
Już zapraszam.
Jestem na w ogóle twoim kanale, masz dwa suby. Jakby coś. Yy.
Ty to oglądasz mój odcinek, czy co? No.
Yy, nie, ja nie oglądałem nic, tylko teraz poczekajcie, gdzie ja włączę stoper, okej. Jest. Więc teraz zróbmy sobie tam drzwiczki. Więc po, po, ej, napisz ty mi do mnie, że nagrywamy, ok?
Mhm. No już, żeby tak nie wleciał z y, tym, z, nie wleciał tak z buta wierszami, że
No. Tylko pamiętaj, Steur, że wiesz, że te filmiki muszą być family friendly, bo raz mój brat, wiesz, że raz mój brat na filmie powiedział przekleństwo i, zb- i zbanowali jego kanału na miesiąc, więc lepiej wiesz. Mówić wszystkie ładne słówka, wiesz, być n- najfajniejszy i wiesz. To musi być family friendly. Okej, weź powiedz, że nagrywamy, napisałeś już mu? Bo on tak nas zaprasza, a my nie dołączymy do niego.
Ja napisałem.
Okej, napisałeś. Więc powiedz mu, zaproś go, zaproś go, bo to jest prywatne.
Ja już mu wysłałem ze trzy zaproszenia.
Zaproś go. Jeszcze, jeszcze raz mu wyślij.
Dobra.
A my teraz, słuchajcie, widzowie, szukamy krowy. Miejmy nadzieję, że szybko ją znajdziemy naprawdę. Bo to na pewno nie będzie takie ultra łatwe. Będziemy musieli trochę ją poprowadzić. A miejmy nadzieję, że krowa jest gdzieś blisko, wiecie, naszego dome, dome, domeczku i naszej farmiczki. Dlatego, bo wiecie, musimy być blisko dosyć. O, cześć! Cześć, kurczaczku, aczku, a a aczku, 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 a a aczku. W ogóle więc y, zasubujcie kanał Steura, oczywiście zasubujcie też mój kanał i w ogóle jakbyście nie wiedzieli, no ja też polecam twój kanał.
Polecam.
Yy, no i zwyczajnie też muszę, yy, o cześć mi Domini, nagrywamy filmik. No, więc możesz się przywitać.
Weź sobie podgłoś na maksa i zezwól na wiesz co.
Cześć, siemanko, jestem Timi Domini. Siema, jestem Timi Domini i dzisiaj nie wiem, co mam robić, trochę
Tak. O, jest krowka. Chodź, krówko.
gra grać?
Dwie krówki! Nie, nie, bo ale jutro, a jutro z tobą będzie miał P S Plusa.
Serio?
No. Ej, dwa krówki za mną.
No nie,
Trzy krówki! Ej, chodźcie króweczki, chodźcie, chodźcie. Chodź, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Idziemy, idziemy, marsz, marsz.
akurat, akurat wtedy ja nie będę miał.
Chodź, króweczki, marsz, marsz do mnie. Okej. Teraz jakby coś robi, robię hodowlę krów i znalazłem trzy krowy obok siebie. Lepiej nie mogło być. Chodźcie, krówki. Muszę ich doprowadzić do farmy, tylko nie, nie, nie w tą stronę.
Idę odpalić Robloxa na kompa.
Aha.
Ej, Dominik, pogramy razem?
Nie wiem, Steur, czy pogramy razem.
Ej, a w ogóle w co będziecie grać może?
ProEnderKING, ty masz wyciszonego Steura?
Co?
Masz wyciszonego Steura, ProEnderKING?
Nie. Nie.
A, okej.
To już nie są te czasy. To już są czasy, kiedy Steur jest członkiem naszej ekipy.
Okej.
Teraz Steur, Steur, ogłaszam cię naszą lewo, e, prawą stópką. Moją e, prawą stópką, okej? Ty, ty, ty mi Domini, jesteś, jesteś prawą ręką, Jokerka jest lewą, a ty jesteś prawą stópką.
Ale tak, <laughs> bo, bo ten... Prawda.
<laughs> Lol. Okej, krówki idą, ja nawet zapomniałem.
Bo nie wiedziałem, że jesteś na imprezie Steura.
Mam nadzieję, że przeze mnie nikt nie będzie cię hejtował.
Nie, nie. Choć, ej, ciekawe, ej, Timi Domini, a ty zostawiłeś Steurowi już łapkę w górę?
Czekaj.
Zobacz.
Moja komórka, w ogóle jadłem Doritosy przed chwilą.
A. Ej, ten no, ej, a powiedz, ej, o nie, krówki nie mogą wejść. Ej, powiedz, ej, no okej. Ej, krówka, krówka, chodź, chodź, okej. Ty nie masz zezwolenia y, na mówienie? Powiedz.
Mhm, mam.
Okej. Chodźcie, krówki. Musimy iść. Chcecie jedzonko? Wiem, że lubicie jeść. Jesteście głodne. Więc ja wam zrobię, ja wam zrobię lepsze życie. Będziecie, macie lepsze życie. Nową szansę na życie.
Dobra, zasubskrybowałem cię, Steur.
Okej, widzisz, Steur, opłacało się ze mną współpracować, już masz trzy suby darmowe. Na sam początek, więc słuchajcie.
Dopiero, dopiero zobaczyłem twoje komentarze, ProEnderKING, pod od, od, poprzednim odcinkiem Steura.
Hehe.
W ogóle dzisiaj tworzę swój kanał.
Dzisiaj?
No.
A wiesz jak w ogóle?
To nie, powiedz ty.
Czekaj, to za chwilę ci powiem. Słuchajcie, więc Timidomini dzisiaj sobie będzie pewnie zakładał kanał, ale ja wam dopiero powiem, kiedy będzie miał kanał, więc jeszcze nie wpisujcie.
Polecam subować.
Więc jeszcze nie wpisujcie, ja wam powiem, kiedy możecie wpisywać. Na razie jeszcze nie patrzcie, bo wiecie, bo, pomy bo jeszcze pomyślicie, że Timidomini tak wiesz, nic nie nagrywa i tylko myśli, że zwyczajnie ktoś mu chce dać suba, a nic nie nagrywa. Więc kiedy będzie pierwszy filmik, to y, powiem wam, żebyście zwyczajnie zasubowali Timidomini. Powiem wam, jak się nazywa, bo nie, nie wiadomo, czy będziesz się nazywał Timidomini, a ty, ale nie mów, jak się będziesz nazywał. No krówki nie możecie wejść.
Inny
He, nie, nie wiadomo. Chodź, chodź, chodź.
Nie wiadomo, w Radiu Z.
W Radiu Z. I już. Ej no, ej te krówki, one robią ze sobą złe rzeczy. Czekaj, króweczki, chodźcie.
Render King. One ze sobą tańczą.
Ale co, złe rzeczy robią. Tańczą. No króweczki, chodźcie, chodźcie. Ło, ona przeszła parkour, ona jest mistrzynią parkura. Ona jest najlepsza, najlepsza na całym świecie. Jesteś mistrzynią parkura?
Te krówki się roz... Te krówki się rozmrażają?
Nie, ja, na, ja teraz zaprowadzę do farmy.
A ty prowadzisz swój odcinek z Minecraft Survival teraz?
No? Nie, poje, nie powiedziałem ci?
O, no nie.
Nie, już ci powiedziałem na początku, bo po co miałbyś się przywitać, jak wiesz, jak nie ma odcinka. O, jest farma, jest już farma blisko, bo widzę światło. Okej, krówki, nie, nie idziemy do wody, bo to będzie za trudny etap waszego życia, nie przejdziecie. O, tutaj jest mniejsza woda, chodźcie tutaj. Chodź.
Teraz robisz farmę, tak?
Tak, yy, krowek na razie, bo jest najłatwiej.
I jeszcze ten zmieni w ogóle od tego czasu.
Trzy krowki znaj... W ogóle trzy, kro... trzy krówki.
I się w ogóle zmieni. Ej, w ogóle się zmieni od czasu, kiedy mnie nie będzie na moim kanale.
He.
Jakby co, to na moim kanale może się pojawić seria z Horizona.
Nom?
I na moim też.
Z takiego
Pewnie będę pierwszy.
P U.
Hehe.
Nie no, oczywiście to był mój pomysł, żeby stworzyć ten serię z Horizona, ale pozwolił Staur robić ten.
Ale ja mam tą grę drugą.
Ale pamiętaj, Timidomini, yy, najbardziej się będziesz...
Ale ten. Ale ja dużo planowałem.
Na, ty, na, pamiętaj, Timidomini, najbardziej się będziesz promował, kiedy będziesz nagrywać Minecraft Survival ze mną. O nie, Creeper! Krówki? Nie, nie, krówki, krówki, jesteście najważniejsze. Trudno, z kilofa bije. Tylko żeby nie wybuchnij. Wybuchł, wybuch. Zabił krówkę? Nie, krówki przeżyły, co nie? Te krówki przeżyły. Kate mi, z teorii Timidomini nie mówcie też, żeby było urozmaicenie.
Jem truskawki.
Aha. A skąd kupiłeś sobie? Czy nie wiem, z działki jakieś?
Podam po prostu.
Nie wiem.
Pewnie kupione.
Skąd? Chyba wujek y, mój je przyniósł.
Aha. Okej, chodźcie, krówki, już jest blisko. O nie, wiedźma!
Pozdrawiam wujka.
Okej, ja biorę y, kamienny mieczyk, bo w ogóle już tak nie może być, co nie? Wiedźma i szkielet.
Ej, mogę coś powiedzieć?
Przy... No.
A tak propos mojego kanału, to prawdopodobnie będzie parę serii naraz. Na przykład będzie seria z okularów V R na konsoli oraz z jakiejś gierki.
Ej, wiedźma, wiedźma walczy, wiedźma walczy z w ogóle ze szkieletem.
To wiecie.
Ej, nie, dwa szkielety, ja zginę! To nie może być koniec serii, nie, nope.
<laughs>
Taki creeper ze mną wchodzi i koniec serii. O, ej, drugi szkielet. No nie, ej, jak? Za trudne to jest. Nie, okej, robię Murder komba, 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 komba. Okej, jeden załatwiony. To jest epicki fight, najlepszy, najlepszy fight na YouTubie, tylko na tym kanale, słuchajcie. Gdzie ta wiedźma? Boże, ta wiedźma... Ta, wie, ta wiedźma... Yy, ta wiedźma chyba jest pijana. O nie! Ona się sama otruła, co nie ta wiedźma.
No ta, <laughs> ta, ta wiedźma wypiła ten potkę.
O nie, ona mnie otruła!
Ta, pot, znaczy ta wiedźma wzięła, <laughs> wypiła potkę, ten, znaczy zjadła rozdymkę w Minecrafcie i się i uzyskała ten efekt taki.
Ej, ej, ona mnie otruła, pierwszy raz zostałem otruty. Ej, krówki, nie, nie uciekliście? Okej, krówki widać, że chcą jedzenia. Dwie? O nie, ko- nie, okej, są trzy, ale kolejny zombie. No nie, to nie ma być odcinek hardkorowa noc, tylko zwyczajnie family friendly, nie, nie, ale to i tak jak będę walczył, to i tak będzie family friendly, ale chodźcie szybko, żeby ten szkielet nas nie zauważył. No i już was za...
No bo tak, bo to jest family friendly fight. Wcale nic brutalnego, spokojnie.
No tak. Chodź.
Polecam jeść rozdymki w Minecrafcie jak ten, jak komuś nie zależy na H P.
Rozdymki?
Na dymki, sorry.
Roz... He, takie rozdymki? Hmm, o co chodzi? Już krowki, jesteście blisko, no i dwa creepery. Czy, to, czy ta męka, czy ta męka się kiedyś skończy?
Na dymki w Minecrafcie jest najlepszą rzecz.
Czy ta męka się kiedyś skończy? Już creeper idzie. I got the creeper. Nie wybuchłaś, creeperze.
Dlaczego ze mną walczysz z moją Minecraftową postacią, ProEnderKing?
Nie wiem. O nie, jak ona raz wybuchnie, będzie...
Będzie bardzo źle. Prawie wybuch. Okej, jest, jest, jest. Krówki, ostatni krok, no ty! Krówka najgorsza! Co nie ucieka ode mnie. I jeszcze tu za chwilę kolejne potwory zrespią. Tak się męczyłem na was, co nie? Ryzykowałem wasze życie, a teraz yy, włazić, włazić tu. Włazić, włazić. Okej, mieścicie się. Chodźcie, chodź, chodź. Chodź, chodź. One się przepychają, rozumiesz? Czy któraś z nich w, w, wreszcie wejdzie? One chyba się w nieskończoność tak będą kłócić. Okej, jedna wchodzi, druga nie. Okej, dwa weszło, okej. Nie, tylko nie wychodźcie! Nie, jaka najgorsza, co nie, jeszcze creeper tu jest. Jakie, jakie one są niemądre, te krowy.
ProEnderKING, a zrobimy kiedyś metro w Minecrafcie. Jak będziemy dużo kopali złota.
Po co metro?
Nie, znaczy nie wiem, wagonikiem, żeby się przejechać po prostu.
No, ej Boże, ej, ja, ja tych krówek tak nie lubię. Tą chyba zabiję, bo to jest najgorsza, co nie? Ona cały czas? Nie, okej, dwie krówki tylko, jest loteria. Loteria Rossmann. Kto wejdzie? Okej. Okej, weszły, weszła.
Loteria...
Okej, wchodzą, wchodzą. No i...
Loteria na mo... Loteria w monopolowy.
Okej, oni teraz się całują i zrobili dziecko. Jej, zrobili dziecko, okej. Shodowałem ich.
Teura zrobili.
<laughs>
No chyba nie.
Tylko pamiętajcie, to musi być family friendly. Pamiętajcie. Więc e, wybaczcie, że, że Timmy mi powiedział dziwną rzecz, ale on już tak ma. O nie, ej, trójzęby we mnie rzucił.
Sorry, Seur, nie dość, że... Nie, sorry, Seur, że tak powiedziałem, ale nie dość, że jem rozdymki w Minecrafcie, to jeszcze chyba jakąś historię truskawkę zjadłem.
Rozdymki?
Sorry, ale tak się to nazywa chyba w prawdziwym życiu.
<laughs> O nie! Creepery w mojej dżungli, ja szybko uciekam do domku, co nie?
Dlaczego przede mną uciekasz, ProEnderKING?
Co?
Że jestem creeperem w Minecrafcie.
Ja muszę przed, przed tobą uciekać, tyle jesteś nawet w dżungli. Słuchajcie, tak?
Ale nie, ja jestem oswojonym creeperem.
No wiem, moim, moim takim zwierzaczkiem słodziutkim. Głaszczę cię, karmię.
<laughs> Karmisz mnie, karmisz mnie y, prochem strzelniczym w Minecrafcie.
Żyć nie umierać. <laughs> Okej, i teraz, jak widzicie, zrobiliśmy farmę. To było po prostu exciting. Nadal pada deszcz.
Muszę obejrzeć ten odcinek, co nie?
<laughs> No, my zrobiliśmy taką farmę. O, tu jeszcze jest pszenica, więcej pszenicy. Zoba- i zobaczysz, dlaczego się tak męczyłem z tymi krowami. Sam zobaczysz.
Okej, zniszczyłem. Biorę tu, biorę to, to. Okej, wszystko wziąłem. Ejcie w ogóle...
Aha, to ja przez cały czas szukałem kolejki górskiej w Minecrafcie, którą zbudowałem, no i a okazało się, że byłem cały czas przy niej.
No. Mhm. Ej, Steur, powiedz coś.
Leco?
Żyjesz?
Żyję.
A masz podgłośnione słuchawki na maksa?
Mam.
Okej. Steur, lepiej, lepiej więcej mów, bo inaczej będziesz miał zero subów, bo tak jest zazwyczaj, że tym więcej mówisz, tym więcej ludzi to ogląda. Więc Steur,
Ale to nie mój kanał, więc ja nie mam co teraz mówić.
możesz cokolwiek mówić, opowiedz o swoim kanale, bo tak to ktoś pomyśli o jeden filmik, raz na miesiąc wrzucę, okej. Dawaj, opowiedz o swoim kanale, jak będzie się rozwijał, takie inne, czy zrobić wreszcie sobie ikonę i grafikę kanału, jak ja mam tego Endermana. Opowiedz coś o swoim kanale.
Mój kanał jest jak każdy inny kanał.
Powiedz. Ty, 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 tylko, tylko, że jest dziwny.
No.
<laughs>
Taur będzie miał ten awatara krowy na YouTubie.
Awatara krowy.
Chciałbyś.
<laughs> Ale będziesz takiego miał.
Ja idę sobie chyba skórkę zmienić w tym.
A ja, a jaka będzie twoja skórka w Minecraft? Yy,
Na koncie. To znaczy nie, na koncie,
Steur?
Pająk!
na YouTubie.
Ale, na, ale w Minecrafcie, bo taka skórka, jaką masz w Minecrafcie, to będzie na YouTubie. Więc jaka będzie twoja y, skórka z, w Minecrafcie, którą będziesz miał ikonę na YouTubie?
Pająka sobie zrób.
Ale czemu akurat mam mieć y, postać z Minecrafta na YouTubie?
Szkieleta! Szkieleta sobie zrób!
Szkieleta!
Nie.
Tak. Bo nas...
Czemu akurat mam mieć postać z Minecrafta na YouTubie?
No bo głównie na, nasze kanały będą chyba polegać na Minecrafcie. No chyba nie za dużo subów zdobędziesz jak...
To znaczy
Nie za dużo... No.
Minecraft, Minecraft to będzie moja poboczna seria. Ja będę nagrywał sam właściwie inne serie, jak na przykład Astroball na V R lub Horizon.
A.
To co Dominik
A, tylko, tylko powiem ci, Steur, że szybko mnie nie przegonisz.
Wiem, nie potrzebuję.
No i pewnie na początku tak dużo subów nie zdobędziesz, bo wiesz, jak sam nagrywasz, to jest dosyć nudno. Ja, jak ja sam nagrywałem Steur, to miałem, nie wiem, yy, miałem, ej, Timmy Domini,
Potrzebuję jokerki swojej matce, co?
Znaczy będę z tobą nagrywał, ale niektóre gierki nie.
chyba, Timmy Domini, Timmy Domini, ale czekaj, czekaj, Timmy Domini, słuchaj, chyba zapominasz, że nagrywamy, bo ktoś pomyśli, że jesteś jakiś dziwny.
Ale kto?
No, że ktoś pogląda, on mówi takie dziwne rzeczy, on jest chyba jakiś dziwny. Że, bo mówisz takie, nie wiem, y, Jokerka w twojej matce i to jest takie dziwne.
Kto?
Chciałbym coś powiedzieć, ale nie chcę, żeby ci kanał usunęli.
<laughs> Nie, ale to nie usuną, tylko banują, więc lepiej ty mi, Domini, nie mów dziwnych rzeczy, na przykład takie jak Jokerka mówiła, no bo ktoś pomyśli, że jesteś
<laughs>
Że jesteś.
dziwny.
Ja jestem zboczony.
<laughs> Nie, że jesteś dziwny. Okej, więc chyba to wszystko zrobiłem, co chciałem na tym odcinku, bo praktycznie zrobiłem farmę, a teraz tak wbiegam kółko i nie wiem, jaki to ma sens, więc wrócę do domku. Bo zawsze tam kończę odcinek. No nie, dostałem obrażenia. Czyli Domini, a powiedz, opowiedz, opowiedz coś o swoim kanale, co będziesz głównie nagrywał?
Ej, y,
Minecrafta.
Ze mną?
zaraz, zaraz, poczekajcie.
Tak.
Jej.
Poczekajcie, ja coś muszę powiedzieć.
Na z kim? Ze Steurem?
Zmieniłem, zmieniłem swoją nazwę z YouTube. Teraz nazywam się po prostu tak, jak się nazywam na konsoli, czyli Steur Games.
Okej, czyli teraz...
Po prostu.
Nieprawda, bo, bo Jokerka.
Ej, Timi Domini, ej, ej, ten no, Timi Domini, w ogóle...
Chciałbyś.
Ym, yy, czekaj, a ty Timi Domini, pamiętaj, jak będziesz ze mną nagrywasz, na pewno, trudno, że, ty, że Steur będzie miał na początku od ciebie yy, o trzy suby więcej, ale na pewno go przegonisz.
Eee, nie chcę, Steur to będzie mój wróg na YouTubie.
<laughs> Lol. Więc tak, to na tym odcinku to na tyle. Pamiętam, jak Steur się żegnał, że takie w ogóle y, włączył y, PlayStation, takie żadnego pożegnania i takie, a już mam dosyć tego, wyłączam live'a. E, e, więc tak, na tym odcinku to było na tyle. Chciałbym pozdrowić wszystkich widzów i chciałbym też pozdrowić wszystkich widzów, którzy zasubują Steura. Y, dla mnie oczywiście, bo tam pewnie nic nie będziecie nagrywać.
Tak właśnie mnie.
Pewnie tam na początku nic nie, nie, choć nie każę wam, jeśli wam się nie podoba, bo Steur ma jeden odcinek, który was nie za bardzo ciekawi, to, zwy, to zwyczajnie...
I pra-
No.
prawdopodobnie za parę minut wstawię odcinek z... Kolejny odcinek po prostu.
Co?
Prawdopodobnie za parę minut wstawię kolejny odcinek.
A z czego? Ze mną?
Yy, nie, bo dopiero mówiłem, że jutro kupuję P S
Ale ze mną na imprezie? Jak na przykład z Domini?
No, pewnie tak.
Okej. Okay. No to tak, na tym odcinku to na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i zasubujcie Steura, jeśli chcecie.
What?
I
I ProEnderKING
Nie
wszystkich was pozdrawiam.
to jutrzenka.
subujcie go!
<laughs> To był żart.
Lol. Oczywiście subujcie Steura, niedługo nie będzie miał kanał, nie wiadomo będzie się jak nazywał, więc się nie wpisujcie. Na tym odcinku to na tyle, trzymajcie się i cześć i wszystkich pozdrawiam, pa. Pożegnajcie się.
Siemanko, papa.
Siema.
Okej.
Siema, byłem z Teurowa.
Okej, pa.